Więcej jeszcze. Dlatego, że odwiecznym zamiarem Bożym było ponowne połączenie wszystkiego w jedną całość w Chrystusie i tego, co jest na niebiosach, i tego, co jest na ziemi. Człowiek na ziemi, który również odłączył się od Boga, więc i on został zachęcony do powrotu. Zatem na mocy odwiecznego postanowienia, gdy aniołowie w niebie zgrzeszyli, Pan Bóg namawiał ich do powrotu. Jeszcze raz, wiemy, że Pan Bóg zaprosił Lucyfera i jego aniołów, którzy zgrzeszyli, do powrotu, ponieważ jest napisane: u Boga nie ma względu na osobę. Wiemy, że gdy człowiek zgrzeszył, Pan Bóg zaprosił go do powrotu. Dlatego więc, że u Boga nie ma względu na osobę i człowiek, gdy zgrzeszył, został przez Boga zaproszony do powrotu. Stąd prosty wniosek, że Pan Bóg musiał zaprosić i zachęcić do powrotu również Lucyfera i jego aniołów, którzy zgrzeszyli. Idźmy jeszcze dalej. Zamiar Boży wobec człowieka i aniołów, ziemi i nieba jest jednakowy. Przez ofiarowanie człowiekowi zbawienia, przez dzieło zbawienia w człowieku, przez Ewangelię głoszoną przez zbór na ziemi, Pan Bóg rozwiązał problem, w który sami aniołowie pragną się wgłębić. 1 Piotra, pierwszy rozdział, 12 wiersz. A przez to otrzymali też wzgląd w różnorodną mądrość Bożą o tym wiecznym postanowieniu. Dlatego jest napisane: mnie najmniejszemu ze wszystkich świętych została okazana ta łaska, abym zwiastował poganom niezgłębione bogactwo Chrystusowe i abym na światło wywiódł tajemny plan, ukryty od wieków w Bogu, który wszystko stworzył, aby teraz nadziemskie władze i zwierzchności w kręgach niebieskich poznały, że Kościół różnorodną mądrość Bożą według odwiecznego postanowienia, które wykonał w Chrystusie Jezusie, Panu naszym.
Efezjan, 3 rozdział od 8 do 11 wiersza. Problem grzechu w człowieku na ziemi jest w zasadzie kontynuacją pierwotnego problemu, który został wywołany przez grzech Lucyfera w niebie. Dlatego odwieczny zamiar Boży dotyczący nieba i ziemi, aniołów i ludzi jest niezmienny. Pan Bóg zaprosił człowieka po upadku w grzech do powrotu, rozwiązując problem grzechu u człowieka, który był jedynie kontynuacją pierwotnego problemu spowodowanego przez grzech u Lucyfera. Aniołowie w niebie z największym zainteresowaniem śledzili różnorodną mądrość Bożą, ucząc się zasad kierujących odwiecznym postanowieniem, które Bóg wykonał w Chrystusie, Panu naszym. Zatem wynika z tego wyraźnie, że zaproszenie Boże do powrotu skierowane do człowieka przez Chrystusa było jedynie kontynuacją Bożego zaproszenia do powrotu do Boga przez Chrystusa, skierowanego do Lucyfera i jego grzesznych aniołów. Ostateczny wniosek w tym zagadnieniu jest następujący. Jak pewną rzeczą jest, że Boży zamiar wobec człowieka i aniołów, ziemi i nieba jest dokładnie ten sam i jak pewne jest to, że u Boga nie ma względu na osobę. Jak pewne jest to, że problem grzechu w człowieku na ziemi jest kontynuacją pierwotnego problemu grzechu u Lucyfera w niebie i jak pewne jest to, że Pan Bóg zaprosił człowieka do nawrócenia się. Tak pewnym jest i to, że Lucyfer i jego grzeszni aniołowie zostali przez Boga zaproszeni i zachęceni do nawrócenia się. To błogosławione zaproszenie nie zostało jednak przez Lucyfera właściwie zrozumiane, lecz wypaczone. Zamiast widzieć w nim łaskę i życzliwą miłość Bożą, ratującą go od zguby, jego wyolbrzymione mniemanie o sobie podpowiedziało mu opacznie, że jest to właśnie Boża godność do pójścia na ugodę i ustępstwa.
Wydawało mu się, że jest tak bardzo niezbędny do pełni wszechświata, że to właśnie musi być przyczyną, dla której Pan tak bardzo zachęca go do powrotu. Sądził, iż w tej ugodzie na drodze rokowań zostaną przyjęte co najmniej niektóre z jego wymagań. Lecz jak już nam zostało to wyraźnie przedstawione, Pan Bóg nie mógł nawet w najmniejszym stopniu uznać czy zaaprobować ani jednej idei lub propozycji Lucyfera. Tak więc, kiedy Pan Bóg nie mógł tego zrobić, Lucyfer uznał, że tego nie chce. Stwierdził, że jedyną rzeczą, którą Pan może uznać czy przyjąć, jest bezwarunkowe poddanie się Bogu i porzucenie wszystkich swoich zamiarów. Tego zaś Lucyfer zdecydowanie nie chciał uczynić. A skoro tak postanowił, gdyż inaczej nie chciał, z premedytacją i stanowczo zaczął obwiniać Boga i jego charakter. Zarzucił Bogu, że nie tyle nie może, co nie chce dojść z nim do porozumienia. Nie, że nie może, ale po prostu nie chce z braku dobrej woli. Trwając uporczywie przy własnej linii postępowania, przeciągał na swoją stronę zastępy aniołów, aby zrealizować przez to swój zamiar przywłaszczenia sobie władzy Boga. Wszędzie, gdzie się tylko dało, podkreślał, że Bóg jest szorstki, srogi i nieugięty, że nie idzie na żadne ustępstwa, ani o krok nie umie sobie niczego odmówić. Nie chce ponieść żadnej ofiary w imię dobra innych, że ma wysokie wymagania i bezpodstawnie wymaga ślepego posłuszeństwa. Podporządkowanie się takiej władzy i zgoda na takie roszczenia są wysoce niestosowne dla tak chwalebnych i dostojnych istot, jakimi jesteśmy. Nie możemy się zgodzić na tego rodzaju poddaństwo, poniżenie i natrzymanie nas w ryzach.
Na ograniczanie, samowolne rozkazywanie, pozbawienie swobód, zniewalanie i pozbawienie nas możliwości dalszego rozwoju. Szatan sądził, że tego rodzaju ofiary i posłuszeństwa Bóg domaga się od aniołów jedynie po to, aby zadowolić upodobania własne i jego Syna, któremu za wszelką cenę chce zapewnić zaszczytne miejsce panującego. I to nie dlatego, że na nic czymkolwiek zasłużył, ale tylko dlatego, że jego Ojciec tego pragnie i to kosztem wolności i godności pozostałych istot. Tymi argumentami faktycznie zdołał oszukać i przeciągnąć na swoją stronę 1/3 zastępów anielskich. Objawienie 12 rozdział, 4 wiersz. W tej istotnej chwili, w której Lucyfer popełnił pierwszy fałszywy krok, Pan Bóg był zdecydowany do ofiarowania swego jednorodzonego Syna, a w Synu do ofiarowania samego siebie. Syn Boży także był zdecydowany do dobrowolnej ofiary dla ratowania tych, którzy zgrzeszyli. Gotów był ratować tego, który uporczywie oskarżał Boga, że brak mu ducha samopoświęcenia i ofiarności. Gotowość Chrystusa do poniesienia ofiary za Lucyfera była dla niego dokładnie takim samym zaproszeniem do powrotu do Boga, jakim jest ofiara Jezusa dla człowieka. Lucyfer zgrzeszył i od tego momentu był takim samym grzesznikiem, jakim jest człowiek. Już poprzednio podkreśliliśmy, że odwieczne postanowienie Boże w Chrystusie jest dla wszystkich jednakowe po to, aby w Chrystusie połączyć w jedną całość wszystko, i to, co jest na niebiosach, i to, co jest na ziemi w Nim. Lucyfer, gdy Pan Bóg zaprosił go do powrotu, był grzesznikiem. Jednak Boże zaproszenie do powrotu na poprzednie stanowisko zostało skierowane do niego, jako do starego grzesznika. Grzech nie może się ostać w obecności Bożej.
Boże zaproszenie do nawrócenia się, skierowane do grzeszącego Lucyfera, było w istocie ofiarowaniem mu uwolnienia od grzechu, by mógł powrócić na poprzednie stanowisko w pełni sprawiedliwości. Zapłatą za grzech jest śmierć. Dlatego ratowanie Lucyfera od grzechu było wybawieniem go od śmierci, a wybawienie go od śmierci oznaczało poniesienie śmierci za niego. Stosownie do tego ofiarowanie się Syna Bożego w celu wybawienia Lucyfera od grzechu było Bożym zaproszeniem skierowanym do niego, aby się nawrócił, i oznaczało dokładnie to samo, co ofiara Chrystusa dla wybawienia człowieka od grzechu i zaproszeniem do nawrócenia się. Bez względu na to, czy grzech jest w człowieku, czy w cherubie, jest i pozostanie grzechem. Pamiętajmy, że bez ofiarowania życia nie ma odpuszczenia. Dlatego Syn Boży ofiarował swoje własne życie. Czytamy Jan, 3 rozdział, 16 wiersz i 10 rozdział od 15 do 18 wiersza.